Sobie od arteria femoralis i te circumflexe tutaj są.
Jeżeli powinno się skończyć Jest tak ślisko.
Nie mamy tutaj, bo są nierozpreparowane. Te są, a te są chyba powycinane.
15 czy 20?
Ta circumflexa ilium superficialis idzie sobie doczaszkowo. Tutaj powinna być. Circumflexa femoris. A tu powinna być jeszcze medialis, teraz tak patrzę.
To jeszcze się staram dojść do szkoły, żeby wstać o 5 rano.
Flexia lateralis.
Jest 11:30. Po godzinie powinien być.
Okej.
A medialis jest z drugiej strony.
No bo ona powinna iść tu. Ona powinna iść tu i ona się później łączy. Aha, bo ona idzie, oni nie napisali tutaj. Już wiem, jak to doktor napisała. Że ta circumflexa ilium superficialis, teoretycznie jak mamy tutaj i ta circumflexa femoris lateralis idąca też na tą stronę, one są blisko siebie. Jak mamy ta caudalis femoris proximalis, to jeszcze jest tutaj. Boże, oni jeszcze coś tutaj.
To może po prostu to, co widać.
Bo tu powinno jeszcze być coś takiego jak circumflexa femoris medialis. Aha, bo ja idę żyłami. Chyba że na żyłach tego nie ma. Zaraz zobaczymy.